Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj szybko niosę wieści, które mogę polecić Państwu, bo czasy mamy jakie mamy i teraz tak, z wynajmami zrobił się problem, a wiele osób inwestowało w mieszkania, żeby po prostu je wynajmować. Najemców teraz mniej, turystów też, nie wiadomo jak to będzie. I teraz właśnie wychodząc naprzeciw tym zauważonym trendom, firma, z którą współpracujemy, przygotowała produkt, który może być świetną alternatywą właśnie dla osób posiadających takie mieszkania inwestycyjne, a odczuwają skutki spadku popytu na, na obszarze wynajmu. Firma proponuje tutaj zamianę mieszkania na grunt właśnie z naszej oferty i dzięki temu nie tylko właśnie te grunty posiadają lepszą perspektywę wzrostu i tą rentowność, gdzie tutaj właśnie nie mamy czynszu, nie mamy remontów, nie mamy problemów z najemcami, nie mamy tych oglądających dziesięciu, pięćdziesięciu i właśnie tutaj to nam odchodzi. Nie mamy co prawda pasywnego dochodu, ale jest znacznie wyższy zysk. Tutaj podpieramy się również tym, jak ostatnio bankier opublikował ceny działek budowlanych, jak to się na przełomie tych dwóch lat działo, gdzie ceny gruntu rosną non-stop praktycznie w każdym regionie Polski, a tutaj, który proponujemy, wzrasta właśnie najbardziej, bo nie był dobrze, nie, po prostu był niedoszacowany. I tutaj właśnie tą zamianę, którą proponujemy tego mieszkania na, na te grunty, to oczywiście robimy to po cenie z operatu niezależnego rzeczoznawcy majątkowego. Jeśli Państwo taki posiadacie, jeśli chcecie zrobić u kogoś, to, to firma rozpatrzy, czy, czy takie mieszkanie weźmie i zamieni na grunt, czy jeśli nie ma takiego operatu szacunkowego, a trzeba by było go zrobić, a w firmie przedstawimy tam lokalizację i jakie, jakie to mieszkanie jest, to już wtedy ten koszt operatu szacunkowy może być po firmie naszej, tak? I teraz po prostu chciałabym Państwu pokrótko powiedzieć, jak, jak, w jaki sposób to się dzieje, nie? Że Yy, tak, że, że po kolei jest właśnie to bardzo prosta w sumie ta wymiana. Właściciel wycenia mieszkanie, a następnie wybiera i rezerwuje grunt inwestycyjny w cenie równej lub wyższej niż ta cena mieszkania. I w kolejnym kroku rzeczoznawca sporządza ten właśnie ten operat szacunkowy, chyba że mamy właśnie te, taki aktualny. Wspomniany dokument właśnie może być wykonany na zlecenie naszej firmy albo może być przez wskazanego sprzedającego. Jeśli ta cena operatu nie odbiega od zaproponowanej ceny o więcej niż dziesięć procent, dochodzi do transakcji i zamiany właśnie tej nieruchomości. W innym przypadku dochodzi do renegocjacji i ewentualnej zmiany warunków transakcji. Tutaj mamy właśnie jako firma doświadczenie na rynku, posiadamy właśnie rozległe kontakty z sieciami dystrybucji na, na, po całym kraju i nawiążemy właśnie współpracę. Jesteśmy w stanie skrócić sprzedaż mieszkania właśnie do minimum. I tym sposobem wyręczymy Państwo, jeśli byście się chcieli pozbyć tego swojego, swojego mieszkania, które nie jest wynajmowane, czy jest problematyczne. I wtedy możemy właśnie zamiast Państwa to zrobić, a będziecie Państwo mieli grunt w zamian. Negocjacje ceny czy koszty z promocją, żeby takie ogłoszenie zamieścić. I oczywiście jest jak zwykle wielu oglądających i wtedy już też to Państwa nie dotyczy się, tak? Także warto wziąć pod uwagę taką propozycję, czyli zamianę, zamianę mieszkania inwestycyjnego na grunt inwestycyjny i wtedy, wtedy jesteśmy pewni, ponieważ w ogóle wszyscy święci radzą, że jakąś część warto mieć w gruntach i, i po prostu te środki, środki na pewno nam nie przepadną. I wtedy jeszcze o, naprawdę Państwo się nie musicie przejmować remontami, bo tutaj właśnie nawet odpowiadamy za to, że ten, ten grunt jest obrabiany, czyszczony, sprzątany, pielęgnowany i, i, i nie macie Państwo zaangażowania. Jest to bezpieczeństwo i ochrona kapitału. Ceny ziemi nigdy nie, nie, raczej nie idą w dół.
Ziemi nie przybywa, mieszkań przybywa, a, a ziemi nie. Więc jest to podstawa do tego, żeby, żeby właśnie inwestować też w te grunty inwestycyjne, niekoniecznie za, za gotówkę, ale można właśnie zamienić to mieszkanie na grunt inwestycyjny. Zachęcam do kontaktu, służę pomocą, wszystko dokładnie po kolei na spotkaniu wyjaśnimy, czy oczywiście online na te czasy, ale bardzo, bardzo ciekawa propozycja, warto wziąć pod uwagę i zachęcam do kontaktu. Dziękuję bardzo.